Dzisiaj przetestujemy patenty internetowych ekspertów, YouTube'owych komentatorów, którzy mają rozpykane, jak chronić się przed termowizją. Będziemy zupełnie niewidoczni. I te patenty, większość z nich, ja mam do nich dostęp. Mam je w plecaku i sami ocenicie. Dzisiaj mam dla Was bardzo ważny odcinek, który powstał dzięki Waszemu wsparciu, za co dziękuję na Patronite. Bez Waszego wsparcia tego odcinka by nie było. Poruszymy bardzo istotny temat, jakim jest ukrywanie się w lesie i w terenie zabudowanym. Skupimy się na lesie akurat. W lesie po prostu jest ładniej. Mam prośbę, chociaż raz obejrzyjcie cały odcinek, bo kontekst jest bardzo istotny. Lecimy. Ukrywanie się w lesie to nie jest jedynie ukrywanie się przed wzrokiem przeciwnika lub grupy czy osoby, która Ciebie poszukuje. Lub nie poszukuje, po prostu nie chce, żeby cię wykryto. To jest twoje konstytucyjne prawo. Oprócz tego, że chcesz ukryć się przed wzrokiem, do tego dochodzi jeszcze dyscyplina dźwiękowa i dyscyplina elektroniczna. Tymi dwiema nie będziemy się na razie zajmować, zajmiemy się tym, co oczy i nie tylko oczy widzą. Odkąd w latach 80., 90. na szeroką skalę weszła noktowizja, sposób prowadzenia działań wojennych zmienił się diametralnie. Kiedyś walczono głównie w dzień, w nocy rzadko się to zdarzało, pomijając jakieś specjalne operacje lub jakieś ataki partyzanckie. Regularna wojna odbywała się w dzień, w nocy natomiast często, tak jak mi dziadziuś opowiadał, były przemarsze wojsk, bo samoloty wroga już wtedy latały. Noktowizja działa w dwóch trybach. Jest to noktowizja pasywna, czyli jest to czuły sprzęt, który zbiera światło tła, czyli tak zwane ambient light, a druga jego funkcja to jest noktowizja aktywna i dzisiaj nią będziemy się zajmować. Kiedy to naświetlamy teren, gdy jest zupełnie ciemno, doświetlamy sobie teren iluminatorem podczerwieni, a celowo się ubrałem w ten, a nie w inny sposób, bo będziemy dzisiaj oceniać to, w jaki sposób ja się kamufluję i jak się wtapiam w otoczenie na podstawie trzech wytycznych. Światło widzialne, światło podczerwone i termowizja. I bardzo celowo się dzisiaj ubrałem, bo najlepszy kamuflaż, wzór kamuflażu, jaki ja posiadam, to jest Trimatic, który jest wykorzystywany przez myśliwych. Z drugiej strony mamy UCP, czyli Universal Camo Pattern, używany przez armię amerykańską. Ten wzór został wycofany, bo sobie bardzo słabo radził w terenie. On miał być taki właśnie uniwersalny, jak sama nazwa wskazuje, ale zarówno w mieście, jak i w lesie po prostu cię widać. Ale założyłem go celowo, bo on sobie dobrze radzi w noktowizji, ze względu na to, między innymi, że jest to sprzęt wojskowy i wtedy noktowizja już hulała na polach bitew, a to jest sprzęt cywilny, myśliwski, nietaktyczny i ma świetny kamuflaż. Do termowizji natomiast są dwa podejścia. Jedno to jest oko Saurona, w ogóle nie ma sensu chodzić do lasu, nigdy się przed nim nie ukryjesz. A drugie podejście to jest takie, kupuję sobie folię NRC za 5 zł i Termowizja się nie widzi. Oba zdania są słuszne i oba są błędne. Prawda jak zwykle leży gdzieś po środku. Termowizja jest jakby kolejnym etapem rozwoju technologii, z którym my, jako użytkownicy, zarówno pasywni, jak i aktywni, czy my tego używamy, czy jest ona używana, ta technologia przeciwko nam, po prostu musimy nauczyć się pracować. Nie mniej, nie więcej. I uważam, że panika, jaką wprowadziła termowizja, jest poparta faktami, bo ciężko się przed nią ukryć zarówno w ciągu dnia, jak i w nocy. Czy jest gorąco, czy jest zimno, co nie oznacza, że jest nieomylna. A pamiętajmy, za każdą technologią kryje się człowiek. Póki co. I człowieka też da się oszukać. Jak ja będę się w te różne patenty, te sprzęty ubierał, to bierzcie pod uwagę, jak to wygląda w świetle widzialnym, jak wygląda w termowizji, jak wygląda w noktowizji. I teraz też bierzcie pod uwagę, jak to wszystko brzmi, czy robimy hałas. Dlatego włączony mamy mikrofon na kamerze, powinno być super. Zaczynamy od worka na śmieci. Czy jestem teraz groźny oraz tajemniczy? Powiedzmy. Drugi temat, szal snajperski. Tam, gdzie nie ma kaptura, będę używał kapelusza. I tak, niektóre rzeczy będę Wam pokazywał, jak one nasiąkają temperaturą, bo tak, temperatura przysiąka. Ale do tego zaraz wrócimy. Folia NRC. I rzekomo druga strona, ta srebrna, jeszcze lepiej będzie działać.
Poncho przeciwdeszczowe Pentagon Tech Maven. Poncho wełniane. Bo talibowie wykorzystują koce wełniane, a my zrobimy sobie poncho, bo jesteśmy bardziej taktyczni i chcemy mieć wolne ręce i nie chcemy koca w kratę. Koc Bushman Thermo. Ja przypominam, że z każdą minutą noszenia temperatura w nim będzie bardziej widoczna na nim, ale przecieka od razu. I tak jest na wszystkim. Viperhead. Własnej roboty. Dlatego nie mogę znaleźć kaptura nigdy. Dobra, tu jakiś mamy. To sobie wymyśliłem z tym kapturem, dobrze. Helikon Tex Swag One Roll. W wersji Basic.
Bushman Hideout. Ghost Hoodie. Co działa, co nie działa, możecie ocenić sobie sami. Tak naprawdę działa wszystko i nie działa nic. Jak coś działa w jednym spektrum, gorzej będzie działać w drugim spektrum. Ciężko sobie coś takiego dobrać, przyznacie. To wcale nie oznacza, że jesteśmy zupełnie bezbronni przeciwko czy termowizji, czy noktowizji, czy widzialnemu, czy nawet jak wszystkie trzy połączymy, dalej da się przed tym uchronić. Jako że jest to wiedza tajemna i specjalistyczna, pozwolicie, że zaproszę Was na szkolenia. Wraz z Olkiem Lejdo założyliśmy szkołę survivalową MASCAL EU i w linku macie tą stronę i wszystko. Ta strona czasami pada, czasami ona stoi ze względu na to, że ja nie umiem stron robić, ale jak coś, to tam też będzie e-mail, żeby się z nami skontaktować i umówić sobie takie szkolenie. Szkolenie robimy wszystko od konsultacji online'owych po pierwsze wyjście na biwak. Grupy staramy się trzymać małe, unikanie noktowizji, termowizji oraz maskowanie osobiste. Oraz będziemy także przeprowadzać scenariusze, gdzie kursant lub grupa kursantów będzie przez nas ścigana, będzie tropiona, będziemy używać noktowizji, termowizji, dronów i wszystkiego. To jest kurs akurat dwudniowy, pierwszy dzień teoria, ćwiczenia, drugi dzień i noc zasuwamy, więc tam będzie można się przespać, będzie można pobiwakować, ale trzeba to zrobić sprytnie tak, żebyśmy Was nie znaleźli.
Więc te szkolenia i wszystkie inne zapraszam na naszą stronę i mam nadzieję, że niedługo widzimy się w terenie. Trzymajcie się, dzięki, idę wymyślać nowy film. Bo wiecie, że ja filmy sam wymyślam. To nie jest tak, że ja kopiuję od ludzi, ja je wymyślam sam, ja, Krzysztof, mózgiem. Nie każdy tak potrafi. Bez nazwisk.